Witam na kolejnym spotkaniu z laptopem od Lenovo. Proszę Państwa, dzisiaj będzie ciekawie i naprawdę oryginalnie. ThinkPad X jeden. Zachowam końcówkę nazwy jeszcze przez chwilę w tajemnicy, ponieważ nie chcę zepsuć niespodzianki i tak zwanego efektu wow. Zwróćcie uwagę na wielkość moich dłoni. Są standardowych rozmiarów, ani duże, ani małe. Więc widzimy, jakiej wielkości jest to urządzenie. Wyposażono go w ekran o przekątnej trzynaście i trzy dziesiąte cala. Jak to możliwe? A to tak to, że końcówka nazwy to Fold generacji pierwszej. ThinkPad X jeden Fold generacji pierwszej. I wszystko jasne. Pierwszy na świecie laptop ze składanym ekranem. Możemy go wykorzystywać jako wyświetlacz trzynastocalowy trzynaście i trzy. Dzięki nóżce jest naprawdę stabilny i możemy go wykorzystywać do prezentacji, oglądania obrazu zawartości z większej odległości. Po złożeniu nóżki oczywiście zaczyna działać jak tablet, orientując ekran w zależności od potrzeb. Możemy go złożyć do postaci książki. Ekran potrafi się podzielić na dwa dziewięć i sześć dziesiątych cala, które będą albo ze sobą współpracować, albo działać zupełnie niezależnie, więc czytać książkę absolutnie jak najbardziej. No i ze względu na to, że jest to urządzenie o nazwie laptop, możemy go wykorzystywać właśnie jak typowego laptopa. Nie tylko i wyłącznie dzięki klawiaturze ekranowej. Producent wyposażył go w dedykowaną klawiaturę z pełnowymiarowymi klawiszami, które po zamontowaniu redukują ekran, tworząc z niego typowego laptopa. Touchpad, pióro, o którym wspominałem. Więc generalnie rzecz biorąc, naprawdę nowatorskie, mega ciekawe rozwiązanie. Pokażemy troszeczkę z bliska tego X jeden Folda. No i może powiem troszeczkę o jego zawartości. Intel Core z technologią Intel Hybrid, system operacyjny Windows dziesięć Pro, wyświetlacz, jak już wspominałem, trzynaście i trzy dziesiąte cala, Q X G A, dwa K, trzysta nitów, dziewięćdziesiąt pięć procent gamy kolorów D C I P trzy, Grafika Intel U H D zintegrowany z procesorem. Pamięć do ośmiu gigabajtów. Pamięć masowa do jednego tera na dysku S S D. Wbudowane głośniki z technologią Dolby Atmos i dodatkowo, co ciekawe, poczwórny układ mikrofonów, które naprawdę bardzo fajnie zbierają dźwięk. Kamera pięć megapikseli i tutaj kolejna ciekawostka z noktowizją. Generalnie rzecz biorąc jeszcze, jeśli chodzi o wejścia, to mamy tutaj dwa razy U S B C trzy i dwa generacji drugiej z funkcją zasilania i DisplayPort jeden dwa. Slot na kartę micro SIM. Może tyle, jeśli chodzi o jego zawartość i możliwości. Dodam tylko, że pracowałem z nim przez dwa tygodnie w technologii pięć G. Łączność jest naprawdę błyskawiczna. To urządzenie dzięki procesorom radzi sobie naprawdę bardzo, bardzo sprawnie. Nie tylko ja doceniłem jakby jego zalety, ponieważ na targach C E S zgarnął chyba około czterdziestu dwóch nagród. Testy wojskowe dowodzą tego, o czym się sam przekonałem, że na zewnątrz praca z nim jest zupełnie bezproblemowa. Co prawda nie byłem w pustynnej burzy, natomiast testy dowodzą tego, że radzi sobie z pyłem, niską temperaturą, pracą w nieważkości. Jeśli ktoś z Państwa będzie miał okazję to stestować, to bardzo proszę o kontakt. No i generalnie rzecz biorąc, co jest też dosyć istotne, a chyba najważniejsze, to jest to, że on naprawdę jest odporny na wstrząsy, na upadki. Dwa razy mi spadł, nic się nie stało. Odkleiła się klawiatura, ale magnetycznie przykleja się w sposób błyskawiczny. No i co jest też fajne, to jest to, nie sprawdzałem tego, ale podobno jest odporny na zalania. Cóż mogę więcej dodać? Dziękuję i do następnego laptopa. Do zobaczenia.